W średniowiecznej i nowożytnej Europie istniała postać, o której mówiło się szeptem. Nie był katem, mimo że zawsze stał obok niego. Nie wyrokował, chociaż to on słyszał ostatnie słowa. Spowiednik skazańców. Duchowny, który jako ostatni miał kontakt ze skazanym na śmierć. Należał do zakonu dominikanów, franciszkanów, czasem benedyktynów. Wzywano go dzień przed egzekucją. Wchodził do celi samotnie z krucyfiksem w dłoni, z namaszczeniem na palcach. Jego zadaniem było jedno – doprowadzić duszę do skruchy, zanim ciało zostanie odebrane. To, co usłyszał, zostawało między nimi. Tajemnica spowiedzi była święta. Duchowny nie zapisywał grzechów, nie składał raportów, milczał także po śmierci skazańca. Nieliczni zakonnicy, niekoniecznie ci sami, którzy słuchali spowiedzi, próbowali później opisać zjawisko pokuty wymuszonej torturą. Ale o słowach wypowiedzianych w celi nie mówił nikt. Prawo kościelne i miejskie nakazywało umożliwić skazańcowi spowiedź przed egzekucją. Spowiednik przybywał do lochu często późno w nocy z zakazem obecności osób trzecich. W niektórych miastach był nawet duchowny etatowy, przypisany tylko do egzekucji. Spowiednik odprawiał ostatnią mszę, udzielał sakramentu pokuty i pojednania, czasem ostatniego namaszczenia. Nie był to rytuał czysty. Spowiedź skazańca często była erzacem, słowem wypowiedzianym po torturach, wymuszonym lękiem. Wielu duchownych pisało później, że słowa skruchy nie były szczere, że ludzie wyznawali grzechy, których nie popełnili, że prosili Boga o litość nie z żalu, ale ze strachu przed bólem. Spowiednik nie miał prawa wątpić, miał obowiązek słuchać. W wielu miastach średniowiecznej i nowożytnej Europy spowiedź przed egzekucją nie była tylko duchowym gestem, stanowiła element prawa i rytuału. Jeśli skazaniec odmówił przyjęcia sakramentu pokuty, stawał się w oczach władzy nie tylko przestępcą, lecz także wyklętym buntownikiem wobec ładu Bożego. Odmawiając spowiedzi, odrzucał miłosierdzie, a to budziło niepokój. Zgodnie z ówczesnym rozumieniem teologii i prawa, nieoczyszczona dusza nie powinna być oddana katowi. To, co miało być egzekucją, stawało się bluźnierstwem. Ciała osób nieskruszonych często nie chowano na cmentarzach, lecz zakopywano w niepoświęconej ziemi, pod murami miasta, w rowach, na granicy z lasem.
To nie była kara sądu. To był rytualny znak odrzucenia przez wspólnotę. Dlatego spowiednik był wzywany nie tylko z obowiązku, ale także ze strachu. Władze miejskie obawiały się, że egzekucja bez sakramentu ściągnie gniew Boga na całe miasto. Niekiedy przekładano datę wykonania wyroku o jeden dzień lub więcej, by dać skazańcowi szansę na pokutę. Spowiednik miał go do tego nakłonić. Słowem, modlitwą, obecnością. Lecz nie każdy osadzony chciał mówić. Niektórzy milczeli aż do końca, nawet z krzyża czy stosu. Inni, złamani bólem lub nadzieją na szybszą śmierć, wypowiadali słowa skruchy, niewiadome czy szczere. Duchowny nie był sędzią. Miał tylko wsłuchiwać się w ostatnie zdania, a potem przekazywać trybunałowi jedno zdanie. Wyraził skruchę lub odmówił pojednania. Czasem to jedno zdanie zmieniało sposób, w jaki miała przebiegać egzekucja. Skazaniec, który się spowiadał i pokutował, mógł liczyć na skrócenie męki. Uduszenie przed spaleniem, obciążenie nóg przed powieszeniem. Ten, który się zbuntował, trafiał na stos żywy. Kościół nie decydował o egzekucji, lecz to jego obecność lub jej brak zmieniała cały przebieg śmierci. W roku tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym w niemieckim Würzburgu niebo było stale przysłonięte dymem stosów. Miasto opanowała obsesja. Widziano diabła wszędzie. Każdy cień, każdy koszmar, każda choroba dziecka przypisywana była czarom. Oskarżonymi mogła stać się każda kobieta, każdy starzec, nawet dzieci. To właśnie w tej atmosferze paranoi oskarżono i aresztowano Johannesa Juniusa, burmistrza miasta, człowieka wykształconego, znanego z pobożności i umiarkowania. Został pojmany bez dowodów, na podstawie wymuszonych zeznań poprzednich ofiar. Trafił do celi, gdzie zaczęło się piekło. Tortury były długie i systematyczne. Na początku łamano mu kciuki żelaznymi śrubami. Potem przypalano stopy i rozciągano jego ciało na kole. Biczowano go tak długo, aż stracił przytomność. W końcu podpisał zeznanie, że zawarł pakt z diabłem, że latał na sabaty, że sprowadził zarazę i śmierć na własne miasto. Zeznał wszystko, czego od niego oczekiwano. Napisał jednak również list do swojej córki, który przemycono poza mury więzienia.
To jedno z najbardziej poruszających świadectw epoki procesów czarownic. Pisał w nim: Musiałem przyznać się do wszystkiego. Gdybyś widziała, co mi robili, nie mogli mnie zabić szybko, więc łamali mnie kawałek po kawałku. Jestem niewinny. Dzień przed wykonaniem wyroku odwiedził go spowiednik. Duchowny odprawił sakrament pokuty. W księgach miejskich zapisano krótko: wyraził skruchę, przyjął komunię. Nic więcej. Ciało Juniusa spalono na stosie o świcie, na oczach tłumu. Mówiono, że jego śmierć oczyści miasto. Mówiono, że był winny, bo się przyznał. List, który przetrwał, pokazuje coś zupełnie innego. Człowieka, który nie miał już wyboru. W roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym w Poznaniu rozgrywał się proces, który zapadł w pamięć miejskim kronikarzom nie z powodu zbrodni, lecz z powodu ciszy. Andrzej Karski, czeladnik rzeźniczy, oskarżony o świętokradztwo. Sprawa tyczyła się zaginionego kielicha z kościoła parafialnego. Nie było świadków, nie było dowodów. Jedynie domysły, że przebywał w pobliżu świątyni, że miał długi, że z kimś się pokłócił. Aresztowany szybko trafił do lochów wieży ciśnień, niskiej, kamiennej, wilgotnej. Tam spędził sześć tygodni bez wyroku. Sąd, złożony z urzędników miejskich, oczekiwał, że przyzna się do winy. Karski milczał. Próbowano go łamać przez izolację, głód, a wreszcie tortury. W trzecim tygodniu wezwano spowiednika. Według zapisu w aktach miejskich przyszedł młody ksiądz z kościoła Bernardynów. Odprawił modlitwę, próbował przemówić do sumienia więźnia, ale nie uzyskał nic. Karski patrzył w podłogę. Nie mówił ani słowa. W kolejnym tygodniu przysłano innego, starszego, doświadczonego. Ten spędził z nim trzy godziny. Świadek, strażnik więzienny, zeznał potem, że słyszał szept, jakby żal albo modlitwę. Duchowny nie zdradził niczego. Zapytany przez sąd, czy skazany wyraził skruchę, odpowiedział jedynie: z Bogiem rozmawiał szczerze, ze światem nie czuł się już związany. Wyrok zapadł mimo braku dowodów. Skazano Karskiego na publiczne wychłostanie i pracę przymusową. Nie spalono go, nie ścięto, ale też nie oczyszczono z winy. Przez kolejne pięć lat nosił żelazny łańcuch na kostce i wykonywał prace porządkowe przy miejskich kanałach. Zmarł w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku na febrę. W księdze zgonów przy jego nazwisku nie zapisano zawodu, wieku ani miejsca urodzenia. Jedynie słowo oczyszczony. Ten przypadek pokazuje inną rolę spowiednika. Nie jako ostatniego świadka egzekucji, lecz jako jedynego, który usłyszał prawdę.
W roku tysiąc siedemset trzydziestym siódmym w Wilnie odbyła się jedna z najgłośniejszych egzekucji pierwszej połowy osiemnastego wieku. Jan Czesław Grabiński, urodzony w drobnoszlacheckiej rodzinie, były podoficer wojska koronnego oskarżony o zamordowanie całej rodziny kupca Goldsteina. Zginęli żona, dwoje dzieci i sam handlarz. Ciała porzucono w piwnicy, dom splądrowano. Początkowo nie było podejrzanych. Trop prowadził do nikogo. Dopiero po kilku tygodniach złapano Grabińskiego na granicy z Prusami, z wozem pełnym towarów należących do ofiar. Proces trwał krótko. Dowody były niepodważalne. Nie tylko przedmioty, lecz także broń, na której znajdowała się zakrzepła krew. Oskarżony nie zaprzeczał. Zeznał, że był pijany, ogarnięty furią i nie wie, co nim kierowało. Sąd hetmański skazał go na powieszenie po uprzednim obnażeniu i wychłostaniu na placu publicznym. Władze miejskie postanowiły przeprowadzić egzekucję jawnie, ku przestrodze. Na dzień przed wykonaniem wyroku do Grabińskiego przesłano spowiednika z klasztoru Bazylianów. Duchowny ten, ojciec Joachim Rzewuski, był znany z pracy z najgorszymi przestępcami. Przebywał z Grabińskim kilka godzin. Według relacji straży więziennej nie padły żadne krzyki, żadne błagania o litość, tylko modlitwa. Tuż przed egzekucją, w drodze na szafot, skazaniec szedł boso, z krzyżem w dłoniach. Spowiednik szedł obok w milczeniu. Gdy pętla zaciągnęła się na szyi Grabińskiego, ojciec Joachim szeptał modlitwę za jego duszę. Tłum milczał. W księdze miejskiej zapisano krótko: przyjął sakramenty, pojednany z Bogiem, nie z ludźmi. Ta jedna fraza niosła więcej ciężaru niż całe kazanie. Nikt nigdy nie odnalazł skradzionych pieniędzy. Nie wiadomo, czy Grabiński działał sam. Spowiednik znał odpowiedź, lecz, jak nakazywał sakrament, zachował ją dla siebie. Do końca. W sierpniu tysiąc sześćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Hallstatt, niewielkiej osadzie górniczej w Górnej Austrii, odbyła się egzekucja, która nawet wśród surowych mieszkańców wzbudziła niepokój. Skazanym był Hansel Kelbl, trzynastoletni sierota, oskarżony o podpalenie stajni należącej do lokalnego nadzorcy kopalni soli. W pożarze zginęły dwa konie, a w płomieniach spłonął również robotnik, który spał w sianie. Sąd górniczy w Ebensee rozpatrzył sprawę w ciągu dwóch dni. Chłopiec tłumaczył, że wszedł do stajni, by się ogrzać i przypadkiem zostawił rozpalony kaganiec. Nikt nie chciał słuchać. Według zachowanego zapisu wyroku sędzia Johann Mühlberg napisał: Choć wiekiem jeszcze dziecko, zdał już znać, iż złość i umyślność w nim zakiełkowały. Karać przeto należy jak dorosłego. Nie uwzględniono ani wieku, ani pochodzenia.
Jego matka zmarła na suchoty w lutym. Ojciec zginął w zawale chodnika kilka miesięcy wcześniej. Chłopiec żył z jałmużny i resztek. Nikt nie wystąpił w jego obronie. Wyrok przewidywał śmierć przez powieszenie, ale ze względów moralnych zarządzono, by odbyła się bez udziału publiczności. Dzień przed wykonaniem wyroku przysłano spowiednika, ojca Leonharda, augustianina z klasztoru w Sankt Gilgen. W osobistym notatniku zachowanym w archiwum klasztornym zanotował on: nie płakał, pytał tylko, czy jeśli poprosi Boga o przebaczenie, będzie mógł wrócić do domu. I dodał, nie rozumiał, że domem jest już tylko ziemia. Rano, dwudziestego ósmego sierpnia, chłopiec został wyprowadzony w lnianej koszuli, boso. Na miejscu byli tylko kat, strażnik i duchowny. Pętla zaciśnięta została szybko. Brat Leonhard odmówił modlitwę, po czym uklęknął i nie podniósł się przez kilka minut. Ciała nie pochowano na poświęconej ziemi. Zgodnie z postanowieniem sądu zostało pogrzebane poza murami, bez krzyża ani imienia. Na kamieniu, który postawił zakonnik, wyrył jedynie inicjały H K.